Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie, porannie. Prawie że na wschodzie słońca. Na kolejnym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Wakacje, kochani. Wakacje w dwudziestym pierwszym wieku. Jak słyszycie, tutaj odbywają się sporty wodne, kochani. Jesteśmy nad takim jeziorkiem i tam jeżdżą na takich deseczkach i pan tu drze się. Jesteśmy na takim kocyku, na molo, w takich to górkach. O! Noc, kochani, jak to zwykle bywa w tym. Pierwszy raz w nowym miejscu to jest straszna sprawa, bo trzeba się pięćset razy po prostu budzić i przekładać i tak dalej. Zawsze tak jest, że pierwsza noc w nowym miejscu to jest właśnie tak. Pieski też niezbyt mogły sobie. Mietko, pokaż się. No, pokaż się, czekaj, pokaż się z farmazonką. Że pieski też nie mogły zbytnio spać. Kochani. Pełno wszystkich mężczyzn dookoła, kochani, w namiotach. <laughs> Będę teraz marudzić. <laughs> Chrapało. Yy, muzyka po prostu czesko-ukraińsko-rosyjska grała. <laughs> Do późnej nocy. Niestety yy, ludzie nie rozumieją, że jak ktoś przyjeżdża z dużego miasta, kochani, i to chce odpocząć, a nie słuchać dyskoteki, kuźwa, i to jeszcze takiej prostackiej i takiej koszmarnej. Mm. Zalety. Gorąca woda. Kiedyś za dawnych czasów nie było gorącej wody zbytnio, trzeba było czekać, pamiętacie? Na gorącą wodę w kempingu. Co tam jeszcze?
No papieroski, nie? Wiadomo. Wszyscy palą, gdzie popadnie. Nieważne, że tam jesz, czy, czy śpisz. Najważniejsze, że on wyszedł z namiotu i będzie jarał. <laughs> No. Realia polskich wakacji, kochani. Co innego jest na takim świadomościowym festiwalu, no bo tam są ludzie tacy świadomi, którzy respektują cię, tak, i siebie wzajemnie. Nie ma pijaństwa, nie ma e, żadnych takich koszmarnych rytmów i tak dalej. <laughs> No. Także tak. Ja jestem z tych antisocial club. Najlepiej jakby całe jezioro było dla mnie, kochani. No. Kupiłam sobie super parasol przeciwsłoneczny. Generalnie, gdzie nie spojrzeć, kochani, to wszyscy są na telefonach, nie na sobie. Tylko jedzą, a potem szybko do telefonu. Także tak to wygląda. Równie dobrze można by było nigdzie nie wyjeżdżać i spędzać, spędzać czasy na telefonie. Ale za to można się kąpać do woli w tym pięknym jeziorku. Tadam! No i powietrze jest gites majonez. I słoneczkowe kody, które niniejszym moim kochanym farmazonkom z pozdrowieniami teraz przesyłam. Kocham Was i buziaczki.